Rozbicie bolidu czy kolizja z innym kierowcą nie jest czymś, co zespół chciałby doświadczać. Jednak sprawy mają się jeszcze gorzej, gdy zostanie złamana najważniejsza, niepisana zasada Formuły 1, a mowa tu oczywiście o wypadkach zespołowych kolegów. Daniel Ricciardo i Max Verstappen w sezonie 2018 toczyli w Red Bullu zaciętą rywalizację, a jej punkt kulminacyjny miał miejsce podczas Grand Prix Azerbejdżanu. Wtedy to obydwaj przez cały weekend prezentowali wręcz identyczne tempo, a jako iż nie mieli zbyt dużych szans na walkę z o wiele szybszym Mercedesem czy Ferrari, pitwall Red Bulla dał im pozwolenie na ściganie. Decyzja ta była bardzo odważna, ponieważ już na pierwszym stincie Max wymieniał się pozycjami z Danielem kilkukrotnie, w tym raz powodując kontakt. Nawet mimo tego brytyjska ekipa nie zareagowała, co ostatecznie skończyło się dla nich fatalnie, ponieważ na okrążeniu 40 Daniel Ricciardo, zbliżając się do zespołowego kolegi, zamarkował atak od zewnętrznej i szybko zmienił swój tor jazdy. Jednak problem polegał na tym, że Holender również minimalnie zajechał drogę Australijczykowi, który blokując koła wpadł w tył bolidu Maxa, co wyeliminowało obydwa Red Bulle z wyścigu. Nie był to jednak jedyny przypadek, po którym Christianowi Hornerowi mogło się zrobić gorąco, ponieważ Sebastian Vettel i Mark Webber również potrafili przyprawiać o ból głowy. W tym przypadku pechowe okazało się Grand Prix Turcji 2010, a było ono o tyle ważne, że przed wyścigiem kierowcy Red Bulla mieli tyle samo punktów w klasyfikacji generalnej. Jednak gdy doszło już do spotkania tej dwójki na torze, to skończyło się ono kolizją. Atakujący od lewej Sebastian Vettel, będąc o pół bolidu z przodu, zaczął zjeżdżać w prawą stronę, chcąc zapewne wymusić zmianę toru jazdy Australijczyka. Jednak zamiast oczekiwanych efektów skończyło się przebitą oponą i wyzwiskami przez radio. Mimo tego Niemiec nie uczył się na błędach, bo nieco ponad 9 lat później powtórzył identyczny manewr, tym razem na Charlesu Leclercu. Monakijczyk podczas Grand Prix Brazylii na 5 okrążeń do końca wyprzedził czterokrotnego mistrza świata na dojeździe do pierwszego zakrętu, jednak ten już w kolejnej strefie DRS skontrował ten atak, tyle że przez zbyt szybką próbę zajechania drogi swojemu koledze doszło między nimi do kontaktu, który zakończył wyścig dla obydwu kierowców Ferrari. Zostając przy temacie tej dwójki, zaledwie 3 wyścigi później znowu mogliśmy być świadkami kolizji dwóch czerwonych bolidów, ponieważ w trakcie drugiego weekendu fatalnego dla zespołu z Maranello sezonu 2020 Charles Leclerc i Sebastian Vettel starli się po raz kolejny. Tym razem zawinił kierowca z numerem 16, dla którego zabrakło miejsca w zakręcie trzecim, przez co efektownie skasował tylne skrzydło bolidu Niemca. Oczywiście jazda z takimi uszkodzeniami nie była możliwa, a jako iż 3 okrążenia później u Monakijczyka również stwierdzono problemy, tak też bardzo szybko Ferrari pożegnało się z wyścigiem na Red Bull Ringu. Jeszcze szybciej z kolei w 2016 roku Mercedes pożegnał się z Hiszpanią. Wtedy to po starcie Nico Rosberg objął prowadzenie, ale zaliczył o wiele gorsze wyjście z zakrętu numer 3, co Lewis Hamilton chciał wykorzystać, wciskając się pod Niemca na dojeździe do czwórki. Próba ta jednak się nie udała, ponieważ Brytyjczyk nie przewidział, że jego teammate agresywnie zjedzie do wewnętrznej i wyjeżdżając na trawę stracił panowanie nad bolidem, a następnie wpadł w swojego największego rywala w walce o tytuł. Niewątpliwie jest to jeden z najbardziej ikonicznych momentów całej historii Formuły 1, ale nie był to jedyny incydent z udziałem tych dwóch kierowców, ponieważ już 4 rundy później mieliśmy drugą odsłonę brutalnej rywalizacji o mistrzostwo, tylko dla odmiany nie na pierwszym, a na ostatnim okrążeniu Grand Prix Austrii. Nico Rosberg po raz kolejny w pozycji broniącej bardzo późno zaczął składać się do zakrętu przed ostatnią strefą DRS i uderzył w bok bolidu Lewisa, który został wyrzucony z toru.
Ostatecznie przez uszkodzenia, a także problemy z hamulcami, Niemiec w powolnym tempie dotoczył się do mety na czwartym miejscu, kiedy to Brytyjczyk zgarnął pełną pulę. A jeśli ty nie chcesz być z tyłu tak jak Nico Rosberg w tej sytuacji, to zostaw subskrypcję i bądź ze wszystkim na bieżąco. Kolizje z udziałem zespołowych kolegów walczących o mistrzostwo nie były jednak niczym nowym, a na potwierdzenie cofamy się do roku 1989 i przedostatniej rundy w Japonii. Ayrton Senna, chcąc zatrzymać szansę na tytuł, musiał wygrać wyścig, co z kolei próbował mu pokrzyżować Alain Prost. Francuz po dobrym starcie objął prowadzenie, jednak Brazylijczyk cały czas starał się wywierać na nim presję, aż w końcu na 46. kółku przeprowadził bardzo optymistyczny atak, który zakończył się właśnie tak. Prost został wyeliminowany z dalszej rywalizacji, natomiast Senna zdołał kontynuować jazdę, a nawet wygrać wyścig, jednak ostatecznie i tak został zdyskwalifikowany. Akurat ten temat poruszymy sobie jeszcze w osobnym odcinku. A jeśli chcesz drugą część pojedynków wewnątrzzespołowych, które zakończyły się kolizją, to zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu, który z wymienionych tutaj wypadków najbardziej zapadł Ci w pamięci. Natomiast jeśli jeszcze nie widziałeś, to kliknij tutaj i zobacz wypadki, w których system Halo uratował życie.